Dzisiaj razem z Linką postaramy się zrobić takie ciekawe danie, ono się nazywa bobotie. Oryginalna nazwa. To danie najczęściej jedzą osoby, które są mieszane, czyli nazwijmy to mieszanka biało-czarna osób. Jest ono robione w RPA. Skąd ono się wzięło? Sama idea bobotie przywędrowała z Indonezji, tylko że tam w języku indonezyjskim to troszeczkę inaczej brzmiała ta nazwa. Natomiast po raz pierwszy kwestia samego przepisu, jak robić bobotie, pojawiła się w holenderskiej książce w 1609 roku i od tego czasu potem ona przywędrowała sobie do RPA, dlatego że no, przez pewien okres czasu RPA było kolonią holenderską, dopiero potem stało się brytyjską. Co do tego będziemy potrzebowali?
Cebulę.
Wołowina.
Wołowinę, albo może być też
Cielęcina.
Cokolwiek, ale to
Świnia też, czy nie?
Świnia też, ale mielone, mielone.
Wieprzowina też.
Tak?
Mielona, no.
Kurkumy.
Curry. Curry albo kurkumy.
Kurkuma pierwsza.
Aha, kurkuma pierwsza.
Też curry.
Dobra.
Ryż.
Ryż.
Rodzynki. Dżem.
Tak?
A teraz jest sweet and sour, nie?
Mhm.
Ale to, tak, Tak, ja będzie substitute robi, bo to nie jest, nie do końca, ale to jesteśmy w Polsce, to zrobimy co?
Słodki sos jakiś, słodko-kwaśny może być. Koncentrat pomidorowy?
Tak, sól, pieprz, mleko, dwie jajka i Śmietanę.
Śmietana.
Tak, i będziemy.
I jeszcze jedna rzecz została pominięta, czyli liść laurowy.
A, Tak.
Liść laurowy.
Tak. I pierwsza część będziemy kroić cebulę razem z wołowinę. Będziemy smażyć tego, ale to potem po kolei będziemy po prostu step by step będziemy zrobić bobotie.
Step by step będziemy to robić. Okej, także bierzemy się za krojenie cebuli.
Okay. To teraz mamy ryż z wodą, z sól. I ja będzie trochę dodać kurkumy do Tego, no, że będzie trochę, że będzie żółty, tak?
Kurkumy.
Żółty ryż, ok? I jak normalnie to go zrobimy, tak?
No i ten cały ryż się zabarwi w tej kurkumie.
Tak.
Będzie fajnie, będzie zdrowy, a przede wszystkim kurkuma też jest fajna, bo jest antyrakowa.
Trochę mieszamy trochę, że no 15 minut czekamy, że ryż będzie gotowy. To jest jeden część. W międzyczasu Mamy tutaj cebulę zakrojone, tak?
Mhm, posiekaną cebulkę.
Tak, i po prostu czekamy, że po prostu to też jest smażone. Potem będziemy dodać wołowinę. Tak?
Tej wołowiny to tak ile? Z 800 gram pewnie, nie?
800 gram, tak, 800 gram. Dodać też trochę olej, bo trochę jest suchy, tak?
Wołowina jest sucha?
Sucha jest. No, to nie ma taki dużo tłuszcz, tak?
No, wieprzowina dużo więcej ma tego tłuszczu. I na pewno dużo więcej się z wieprzowiny wydziela niż z wołowiny, a wołowina jest taka bardziej skawalona, bym powiedział po mazowiecku.
Będzie bardzo smaczne. Smażymy tego, że po prostu też jest nieklejony, nie? Tyle. I zobaczymy, że po prostu kiedy jest smażony do końca, będziemy dodać więcej składniki. Ok? Fajnie jest gotowane tego
Wołowinka już jest.
Tak, to sypamy sól i curry. Dobrze?
Curry.
No, to jest tak, że po prostu jak chcesz dodać też chili, że będzie pikantka, nie ma problemu. Ja po prostu robić tak, że bo ja Łagodniejsze, tak, curry.
Łagodniejsze.
Okej. I teraz dżem.
Dżem do wołowiny, nie?
To może być różne dżem, ale tylko taki malutki na smak. Tak.
Ja myślałem, że ty cały wrzucisz.
Nie. I Sweet and sour sos.
Sos. Słodko-kwaśny.
Tak. Możemy dodać fajny smak. Okej. I dodatkowy koncentrat pomidorów, tak? Takie dwie łyżki. I będziemy mieszać razem. Dodatkowy na koniec. Artur, co to jest?
Liść laurowy.
<laughs> Że będzie po prostu fajnie smak. I mieszamy razem, że po prostu mamy fajnie. Jeżeli to jest suchy, możesz dodać trochę Wody, tak?
wody?
Jeżeli to jest taki inne mięso suche, to możesz dodać. W międzyczasie po prostu też mieszać swój ryż. I następne będziemy po prostu po kolei po prostu będziemy zobaczyć, co będzie następny krok. Ok?
Mhm, jasne.
Dobrze. I teraz już
mamy wołowinę.
Tutaj zakładać na dole, tak?
Tak, w żaroodpornym jakimś naczynku.
Dobrze. I teraz następny krok jest tak, że już Jajka dwie, trochę mleko, jakieś 300 ml, tak?
jajka. 300 ml mleka do dwóch jaj.
Tak. I troszeczkę śmietana. Dobrze? I troszeczkę. Mieszamy wszystko razem. Ma fajny zapach, taki sweet sour. Bardzo fajnie. I do tego jajko. Trochę więcej mleko ja będę dać, bo jest trochę więcej mleko. Ok. I teraz bezpośrednio po prostu.
Lejemy na tą wołowinę wszystko, Tak?
dokładnie. Tak, dokładnie. Zobacz. Fajnie, ładnie. Dobrze. I tego liści, tak? Zakładamy na górze, Tak, że po prostu też będzie dodać smak.
liście laurowe.
I teraz do piekarnik 106, 180 na pół godziny. Dobrze?
Okej.
I zobaczymy. Dobrze, to ryż jest już gotowy, fajnie, ładnie kolor żółty i dodamy rodzynki. Tak?
Dodajemy rodzynki do ryżu.
Mieszamy, to będzie bardzo fajny smak. Jeżeli to kogoś lubi taki sweet sour, nie? Słodki i tak dalej. I to będzie dodatkowy. Dobrze. I gotowy.
I tak wygląda nasze bobotie. Życzymy wszystkim, którzy lubią kuchnię afrykańską albo którzy chcieliby spróbować tej kuchni afrykańskiej, smacznego. Macie przepis, więc do dzieła.